O, kolejny ciężki dzień w postwojennym, sowieckim syfie polskim. Traktor rozdupiony, ale przynajmniej trochę posprzątałem. I zaczyna to powolutku, bardzo powolutku wyglądać jakoś zachęcająco. To jest Farmers Life, kolejny odcinek. Witam YouTube. Jak ktoś ogląda na YouTubie, no to łapa w górę. Przynajmniej tyle możecie zrobić, jak jesteście leni, śmierdzące i nie przychodzicie na strumyki wieczorami na Kiku. Oczywiście wszystkie linki znajdują się w opisie, to przynajmniej tyle możecie zrobić. No. Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G2A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz, czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa. Pod ostatnimi odcinkami z Farmers Life nawet tam dużo osób jakieś porady pisali, coś takiego, oczywiście wszystkie zignoruję. <laughs> Nawet jakbyście byli na strumyku, to mała szansa, żebym nie robił po swojemu, ale nie zmienia to faktu, że mamy całkiem sporo zadań do zrobienia, poza ikonicznymi jak pokonanie alkoholizmu, czy ten cholerny skarb życia, że nie mam w tej chwili pieniędzy i nie mam wódki wystarczająco, żeby ten skarb rodzinny zdobyć. Jednak na pewno chciałbym się skupić trochę bardziej na takich aspektach no, rozbudowy, rozmnożenia, zarabiania pieniędzy, rozbudowy naszego gospodarstwa, więc jakieś zwierzęta by się przydały. Dobrze by było Stefana udobruchać, żeby wreszcie nam zaczął sprzedawać żarówki, ale na to też potrzebuję pieniędzy. Skórę lisa, no to tam przy okazji w sumie możemy się udać na jakieś polowanie. I co jeszcze mamy? Klucz francuski, pasek klinowy, rura wydechowa, filtr oleju, kierownica, przednie koło. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie to nawet można kupić, zdobyć, ani o co chodzi, więc też trochę ciężko. Ale wydaje mi się, że ja mógłbym ten mój wysłużony karabin już ze sobą nosić. Z tego względu, że piątka jest załadowany, jest załadowany. Okej. Jakieś kury tutaj łażą. Jedyne co pamiętam, że ludzie mi pisali, żeby trzymać furtkę zamkniętą, bo inaczej zwierzęta będą uciekać. Więc tak też zrobię. Pewnie. Nie wiem, czy cokolwiek mi uciekło. Ja to muszę tego Keitra, za którego 1000 golda zapłaciłem, znaleźć. No, bez kitu. Dawaj tutaj, idziemy do tego, do targów w Zalesiu. Witaj, babo. Mogę jakoś pomóc? Gotowanie jest proste. Sam jesteś jak palec biedaku, wiem. Dobrze się rozpoczyna ta konwersacja. Nawet nie ma ci kto obiadu ugotować. Martwię się, że sam sobie nie poradzisz. Wszystko ci wyjaśnię, to nic trudnego. Ugotuj rosołu sobie i przyjdź mi tu skosztować, dobrze? Warzywka ci dałem ostatnio, ale mięso musisz sobie sam załatwić. Okej, gotowanie jest proste, czyli baba tutaj chce nas nauczyć gotować. Nie ma problemu. Stawaj do walki! Dobra, nie jestem zbyt pijany. Nie ma problemu. Jakie piwko by my wypili? Chcesz się bić? Okej. A może ten rzeźnik tutaj, jakie mięso, co? Może ty masz jakieś mięso? Mogę pomóc? Nie ma to jak dzik z rożna.
Nie wiem dlaczego, ale obiecywałem pewnym typom spod ciemnej gwiazdy dzika. Świeżo upolowanego, świeżo sprawowionego i świeżo marynowanego dzika gotowanego na rożen. Jak to polować nie umiem ani trochę, a żaden myśliwy w okolicy nie chce mi pomóc, tylko żebyś nie ustrzelił białego, bo podobno gorzej smakuje niż zwykły. Dzika trzeba upolować. Dobrze, że mam giwerę. Kup sobie psa? No kupiłem jednego i cholera wie gdzie jest. Pohandlujmy. Czy on tutaj... Mięso. Mięso z ryby, szynka gotowana, mięso z drobiu. No do rosołku. A ja nie mam czasem z spiżarni mięsa z drobiu? Wydaje mi się, że mam. Ale pewny nie jestem. No co wy, no! Spokojnie! <laughs> Spokojnie! Ty, tylko jest problem. Ja w tej grze nie można skakać. Bociana, żeby na rosół był, a jak ja go zdejmę teraz stamtąd? Problem jest, jak ja tam wejdę? No nie bój się, nie bój się, spokojnie. Oni się teraz będą mnie bali wszyscy? Ale drabinę mam przy kościele, ty. Racja. Tylko nie wiem, czy oni teraz wszyscy nie będą się mnie bali. Będziesz się mnie bał? Nie bójcie się, halo. Ej, ej, sołtys! Czy oni się będą teraz mnie bali? Dlatego, że wystrzeliłem z Mosina w środku wsi. Mam nadzieję, że nie. Sołtys przede mną sprintem ucieka. Sołtys! Stefan! Czy jak ty tam miałeś? Czy Heniek? Nieważne. No jeden strzał z Mosina w środku wsi i od razu wszyscy w panikę wpadają. Co za bezsens. Wchodzę. Czyli nie mogę oprawić bociona? Czy jest potrzebny jakiś ten nóż albo coś w tym stylu? Może siekierą? Chyba nie. Boję się, że ludzie będą się teraz mnie bać. Nie, Zosia, kurwa, Zosia! No i chuj. Dobra, nieważne, nie. <laughs> Gruby, gruby, masz dziurę w spodniach, dupę ci widać, kurwa. Gruby, gdzie biegniesz? Ej, najgorzej. Może ten, a jak szybko się spodróżuje w tej we w te? A co tam za czerwona kropka? Upolowane zwierzęta. No nie, no bez sensu. No już zniknęł ten bocian, wszystko źle, wszystko źle. Najgorzej. Nie no, chyba musimy wczytać. No, no jeden skromny. No dobra, no. Można powiedzieć, że był to lekki falstart, a ktoś inny może powiedzieć, że był to pogromcy mitów. Co się stanie, gdy strzelisz do bociana w centrum wsi Farmer's Life? Jak widać, nawet gruby się ciebie boi i z dziurawymi spodniami ucieka. No dobra. Zapisane. Nie strzelać w centrum wsi, bo wszyscy się na ciebie obrażają. Brr. Nie strzelać z Mosina w środku wsi. To piwsko wypiłem zamiast zamknąć furtkę. Ten to zawsze ma kurde powód, żeby ten się schlodził jak świnia. Ten tutaj nie ma nic.
No kurde, no Stefan prawie jest wbity na maksymalną rybkę, nie? Już blisko jesteśmy żarówek, ale jeszcze jednak brakuje. Gdzie jest mój pies do cholery? Co się stało z moim psem? Jak namierzyć psa mojego? Stefan!
Steel Kuparadzik.
Nie, ty nie, to jest termometr. Stefan, kto tu sprzedawał narzędzia? Ten zbój chyba, nie? Łom może sobie kupimy, 350, nie mam takich pieniędzy, nie mam takich pieniędzy. A narzędzia potrzebuję. Sprzedać też nie mogę nic ciekawego, nie mam nic wartego czegokolwiek. Musimy zarobić jakoś pieniądze. Musimy albo tego lisa upolować, czekaj, bo tutaj mamy, gotowanie jest proste, rosół wyśmienity trzeba zrobić. Ona tam mówiła, że niby w spichlerzu powinienem mieć swoje rzeczy, tylko mięso muszę ogarnąć, a wydawało mi się, że drób mam, więc może starczy. To jedno. Tego to nie jestem w stanie zrobić, bo to za dużo roboty. Dzika, o! Może chodźmy zapolować na dzika. Takie dobre polowanko na początku. Lisa może też się uda upolować. A ten skarb rodzinny to mi się nie chce. No i później pomyślimy nad tym, jak troszkę byśmy, nie wiem, jakieś skóry albo co. Tylko ty, jak ja zabiję, to przecież noża będę potrzebował, żeby to oskurować. A może byśmy złom posprzedawali? Jest jakiś nóż do oskurowania? A tu nie ma żadnego noża do skurowania. Nożyce? Czym mogę oskurować zwierzęta? Tak jak tego bociana?
Barara.
Parara. Nie wiem, ale ostatnie pieniądze wydałem na piwko. Życie. W stodole miałem nóż? Gdzie? No nie, to jest taki ten. A, może się nosi ciała martwych zwierząt na to i tutaj obrabiasz. To może tego nie robisz na miejscu. Możliwe. Dobra, tam jadę z tym. To sprzedam, zobaczymy ile to hajsu będzie. Abstynencja wymysł szatana. Dobra, wypij to piwo i nie marudź. Dobra, pasuje. Witam.
Kolkem Jenny.
Pohandlujmy. Chcesz kupić trochę złomu? 228. Kurwa, mało. Turbo mało. Kurwa, nie trafiłem. Wracaj tu. Pierunie, wracaj tu. Było jakieś 25 metrów, no 25 metrów, no trafiłem, ale przeżył dziadyga. Wykrwawi się? Jest to system krwawienia zwierząt? Dobra, jest, essa, weszło. No i co ja mam z tym? Unieś. No dobra, no to do domu niesę, nie? Tu jest moja farma. Zaraz zobaczymy, jak to się obrabia. Sarnę mamy. Tu gdzieś dziką świnię słyszałem, ty. Gdzieś tu taki knur biegał. To by się już było do zadania, nie? Musimy zarobić tam 300 coś, żeby łom kupić. Bo jak będziemy mieli łom, to chyba te czołgi będzie można otwierać i skrzynie zamknięte. <gasps> Pies! Pies, znalazłeś się! Pies! Chodź, pies! Pies, chodź! Chodź, chodź. Znaleźliśmy psa, ale super. I pies nazywa się pies, jakbyście nie wiedzieli. Pies nazywa się pies, bo żeby się z kotem nie mylił. Pies, chodź! Po co właściwie jest pies poza towarzystwem?
I poza tym, że psy są super oczywiście. Wykrzyknik Bruma. Ostatnio moja kobieta zaczęła znowu bawić się Instagramem <laughs> naszego psa. Więc jak ktoś lubi psy, to możecie ogarnąć. I co, i tutaj cyk, pyk. O! Przydomowa rzeźnia. Każde martwe zwierzę, które uda ci się tu dostarczyć, może przetworzyć, by uzyskać mięso i inne produkty. Wystarczy przyciągnąć je z ekwipunku na stół, aby zobaczyć, ile potrwa obróbka i co w niej wynika uzyskasz. To ciężka praca i potrafi trwać naprawdę długo, zwłaszcza w przypadku największych zwierząt. Pracę można przerywać i wracać do niej w dowolnym momencie. O, czas obróbki 39 minut. Rozpocznij. O, i zrobił. Pies, zostań tu. Mam trofeum. Mogę chyba gdzieś powiesić, co? Czekaj, zamknę tę furtkę. Gdzieś tu mogę sobie powiesić tak w randomowym miejscu? Na wejściu do chałupy na przykład? Jelenia? Wolałbym jakiegoś dzika, no ale no niech będzie. Nie wiem jak to zrobić, poczekaj. Nie wiem jak to zrobić. Jeść coś trzeba. Chleb se zjedz. Upuść, zniszcz. Ty, gdzie pies poszedł? Ej, pies jest głodny. Jak nakarmić psa? Nie wiem jak nakarmić psa. Nie wiem jak karmić te zwierzęta. Nic nie umiem w tej grze. Nie wiem o co chodzi. Pozdychają wszystkie w pizdu i nie obchodzi mnie to. Tu się chyba nie psuje żywność, nie? No niby jest ugotować zanim się popsuje. A chyba się nie psuje żywność, nie wiem. Skóra jelenia... Nie wiem, to trofeum z łani, no nie wiem. O, ty, działa. Ale tu nie mogę. O, ale tu mogę. O, ale essa. Dobra, pasuje. Może budę dla psa trzeba postawić. No ale no, może tu będzie jakaś miska? Będziemy mogli mu ten postawić? Coś takiego? Dawaj tu budę dla psa. Aha, potrzebne, kurwa. Deski 3 na początek. 60 desek! Jasne. Dobra. Eternit. Dwie płyty eternitu. A, zrobiono ten. No jest buda dla psa. Burek! A może kurde psa też? Może psa by też się tak karmić, że... Wygłodniałe są te zwierzęta, ale... Kompost. A gdzie są moje widły na przykład? Widły ktoś mi pod... I kury nie robią jajek. Pozbierałem jajka i nie robią więcej jajek. Przerąbane życie. Czemu kury nie robią jajek? Co jest z wami? Nie wiem. Czekaj, daj to mięso jeszcze raz. Pies, jedz! Jedz! Jedz stejka. Pies nie chce jeść stejka. No nie wiem, no trudno, no. Świnia i pies chyba zdechną, bo nie umiem karmić zwierząt. Ale za to umiem powiesić sobie trofeum, więc fajnie. Dobra, co ja potrzebuję? Rosół, woda, mięso z drobiu, sól, marchewka, cebula, słoik. Czemu słoik jest potrzebny do rosołu? Nie wiem. Palenisko musi być rozpalone. A kaj to rozpalić? O, dobra, rozpaliłem. Fajerka. Rosół. Gotuje się rosół. Taki w gorze jak babcia robiła. <gasps> Przepięknie. I kiedy będzie gotowe?
Za 2 godziny 48. Prawidłowo, kurwa, bo te kości muszą pracować, hopie. Nic, dawaj do tego, do targu w Zalesiu. Tylko aby ten rosół, żeby ten się nie przygotował. Kurwa, przeciążony. A musimy sprzedać ten złom, który mam przy sobie. A oni chyba właśnie schodzą ze stanowisk, prawda? Ta! No i w pizdu. No i tyle, pogadali. Dobra, nieważne. Nieważne, wracam. Nieważne. Akurat 2 godziny miną, to rosół będzie gotowy. Rosół gotowy. Trzeba się przespać. Rano tam pójdziemy sprzedać. A ja już nie mam browarów w ogóle. Nie no, kurde. Czy mi się coś, czy on po prostu będzie narzekał? Jak ja nie będę w ogóle pił? Bo w sensie ja lubię się napić, ale zdecydowanie nie mam na to pieniędzy. Za drogie jest utrzymywanie tego Kazimierza w dobrym humorze. No przecież on tyle poli, że daj spokój. Jak tam był rosół? Rosół gotowe, zdejmij. Rosół. Nice. 3 rosołu gotowałem. Troszkę dużo jebania się, jak na 3 gorki rosołu, które w mig pochłonę. No ale przynajmniej zadanie wykonanie. Dobre i to. Prześpijmy się trochę. Pobudka o 6:45. Niech będzie. Boże, o 6:45 to ja się kładę spać, ale żeby człowiek wstawał o tej porze? Matko jedyna. Kazimierz śni o boksach dla zwierząt. Próbuje wyprowadzić do jednego z nich krowę. O, list kolejny. No proszę, naprawdę znalazłeś siłę i chęci, by uporządkować gospodarstwo. Śmieci zniknęło, ale dom w niczym nie przypomina tego sprzed lat. Jest bury i smutny, społowiała farba złuszczyła się do reszty. Twoja matka uwielbiała żywe kolory i zawsze zaganiała męża do malowania ścian i dachów. Spraw matce radość i dodaj trochę koloru chałupie, w której przyszedłeś na świat. Pomalować trzeba. Mam nadzieję, że jest różowa farba. Burek! Wygłodniały, kurwa. Pies mi zdechnie za chwilę. Lipa totalna. Nieważne, no muszę jechać ten. Pieniędzy trochę zarobić. Musimy kupić łom i właśnie jakiś ten, żarcie. Może ktoś żarcie dla psów ogarnia. Boże, jak jestem przeciążony, no. Ile dostałem? Nie wiem. A co tu jeszcze? Nikt nie lubi Henka. Za każdym razem jak widzę tego wymoczka, to się coś się we mnie gotuje. Ale za mało jestem, żeby mu dać radę i boję się go. Bardzo by mnie ucieszyło, gdyby ktoś mu w końcu pokazał, że nie jest taki mocny, za jakiego się ma. Ty jesteś też kawał chłopa, a i mięśni ci od tego zbierania złomu przybyło. Trzeba spuścić dla pannicy? To chyba nagroda w naturze będzie dawana, coś mi się wydaje. Dobrze, niech będzie. Ty nie masz chyba, nie? Żarcia dla maliny, groch, borówki? Nie, nie ma. Ona tylko warzywa sprzedaje. Szybkość czasu. Co jest z tobą? Aha, bić się chcesz, ta? O ty k***a. O ty k***a, ty najebij zaraz. No k***a, najebij. Kurwa, pierdolił mi. Napierdolił mi, ale k***a, bzdura. Nie mogłem uderzać, bo staminy nie miałem, bo byłem przeciążony. Ale k***a, bzdura.
Zamknij pysk z tą flaszką, bo cię zmutuję. Ale bzdura ty. Pobił mnie chłop, kurde, nie mogłem uderzać, bo byłem przeciążony, bo ten złom za próbuje sprzedać. Aha! Chce już mi się, nie chce już mi się, ten mi gada cały czas, że chce się napić. Kurde, jakiś bolec zasrany mnie tutaj spuścił. Mgła jakaś jest, nic nie widać. Pieniędzy nie mam. Boże, już mi się nie chce. A mogłem być w finlandzkim lesie na wakacjach. Zwierzęta mi zdechną zaraz z głodu. Ech. Aha, teraz nagle zacząłeś normalnie chodzić. Nie no, mnie.
Jenny.
Sprzedawaj to w pizdu. Mogę mu znowu spuścić? Aha, nie mogę, ta? Aha, no to zajebiście, nie? No to dobrze w O, jeszcze ten. No nie mogę go. No wiem, że... Dobra, widzowie, bo to. Czy nie mogę mu teraz w dole spuścić? Co za bezsens. Czyli co, że już quest jakby... Quest niezaliczony, ale rozumiem, że mi z dziennika nie zniknie, bo po co? No, ta gra jest jakaś przygłupia, powiem szczerze. Handlujmy. Jest jakieś żarcie? Siano? Ścięty owiec? Pasza. Nie no, psa to nakarmię paszą. Ale jest koryto dla zwierząt. Koryto dla drobiu. Miska! Miska dla psa, ale oczywiście nie mogę jej kupić, bo nie mam reputacji wbitej z nim. No, czyli pies mi zdechnie z głodu, bo nie chce mi sprzedać, bo nie mam reputacji wbitej z nim. Pozdro. Koryto może? Dobra, koryto chociaż normalne mogłem kupić. To mniejsze jest dla kota, więc... Tak średnio. Kup chociaż te 5 piw, bo... O co chodzi? Świeże jaja. Ja nie wiem, czym Filip karmi te swoje kury i czy w ogóle im coś do jedzenia daje, ale jaja, które od niego kupuję na sprzedaż, są mizerne. Ludzie kupują i narzekają, zwracać chcą nawet czasami. Przydałby mi się nowy, wiarygodny dostawca porządnych, świeżych jaj. Mam spore zamówienie właśnie, ale boję się, że te od Filipa się nie nadają. Może ty byś pomógł, Kaziu? Ile tych jaj trzeba? Ja jakieś tam jaja zbierałem, ale w jakiej ilości? Nie mam pojęcia. A, i tylko mnie stać na 3 piwa. I znowu nie mam pieniędzy. Słodki Jezu. Dobra, ile tych jaj potrzeba? 16 jaj, nie mam tyle na pewno. A moje kury przestały produkować, pewnie dlatego, że nie mają koryta i żarcia. Przestały produkować żarcie. A i kilo, wiesz, i łom miałem jeszcze kupić, ale oczywiście nie mam pieniędzy. No i fajnie, fajnie, fajnie. Jest, bajeczka. Jeszcze mi menel jakiś spuścił, pies mi zaraz z głodu zdechnie. Chłop mi nie chce miski sprzedać. Nie, no jest wysoko, jest super, jest dobrze. Dobrze jest, dobry, dobry przekaz leci. Pozytywny przekaz leci. To jest pasza dla kogo? Dla knura, ta? Może tu gdzieś postawimy tą paszę. Tu? Takie koryto? By pasowało? Na przykład? Nie? Jedz, burek, jedz! O, i żre. Jeszcze nie głodny. O, i najadł się. No i fajnie, dobra. No to chociaż burek nie zdechnie z głodu. A pies to pewnie zdechnie z głodu. No i kury też musimy nakarmić, nie? Kurde, no... Szkoda będzie, jak pies, kurde, nam się przekręci. Bez kitu. Dobra, chyba trzeba iść na to polowanie, co? Jakiegoś dzika ogarnąć albo coś takiego. Były jajka w tym? Co ty gadasz? Zniosły jajka? Aż zobaczę. Może się uzbiera 16 jajek dla tej baby. O, są. Aha. 4 jajka, ale zbiera... A nie, dobra, zebrał 4 teraz akurat. A, teraz jedno. A teraz 4.
To może... Tu jakbym spojrzał. 6 jeszcze, to będzie git? Czy to jest... Oczywiście quest jest tak zrobiony, że... Oczywiście, że quest jest tak zrobiony, że no... Uwielbiam, uwielbiam takie zabiegi w grach. Uwielbiam. Nie szkodzi, że już masz. Teraz, teraz, od tego momentu musisz mieć, od tego momentu. Uwielbiam, uwielbiam. Dobra, dzika musimy upolować. Upolować dzika i zarobić ile tam było? 350 na ten łom. To jest priorytetowe teraz, żeby mieć łom. I do jakiego czego? Czołgu się włamać albo co. Zamknij łeb z tym piciem, Kazimierz. Bo naprawdę zaraz tego Mosina do nosa ci wsadzę lufę i sam pociągnę za spust. Kurde, tylko że ja dzika potrzebuję. A nie wiem, czy mi się amunicja nie skończy. To pomoże? Gdzieś tu świnia jest. Gdzieś tu dzika się słyszałem. Tu jest dzik. Locha. Kurwa, ucieka. O, grzyby. Kurde, bo mi świnia ucieka, czekaj. Wracaj tu tą świnią. Szybko! To ona poza mapę biegnie. O nie, o nie. O, i od razu nie słychać jego gadania. Dobra. Dzik zabity. Niosę go do bazy. Bo chyba bardziej się opłaca na tym stole rzeźnickim, nie? Obrabiać niż na miejscu. Nie wiem w sumie. Nie wiem, czy to robi jakąś różnicę? W sumie byłoby głupie, gdybyś na miejscu patrosząc dostawał dokładnie tyle samo rzeczy, co... Albo szybciej może na tym stole rzeźnickim? W sensie czasu in-game? Nie wiem, jak ten. I koniec ammo. Ty, rzeczywiście, to jest... Po jednym naboju jest w paczce. No to na polowaniu to ja za dużo nie zarobię, nie? Silny Kazimierz, dzika, no. Ile taki dzik waży? Ile dorosły dzik waży? Ze 120 kilo? Myślę, że ze spokojem, nie? 200-300 kilo waży dzik dorosły? Co, kurwa? Nie, no to chyba taki w prehistorii. Trzeba, bo jakoś źle poszedłem. Tutaj, tędy. A ja tego dzika, czekaj. A, ja muszę w całości chyba tego dzika. Tak? Dostarcz. Nie patroszyć go? Nie wiem. W całości go muszę zanieść do miasta, czy go wypatroszyć mogę? Jeszcze jakiegoś białego muszę upolować. Gdzie ja z białego dzika znajdę? Kurde, nie wiem, czy do miasta go... No, dobra, kurde, jak go... Nie, chyba rage quita zrobię. Jak zaniosę do miasta tego dzika i się okaże, że on będzie chciał, żeby być wypatroszony, to... Bez kitu, chyba rage quita zrobię. Serio? Dziki przekraczają 300 kilo? No to chyba takie w Ark Survival Evolved. Wymyślacie chyba. Czekaj, on chciał dzika? Gruby, mam coś dla ciebie. Dostarcz dzika. Uuu, 300 golda, nice. Nice, nice, nice. A, okej, on jednego z dwóch chciał, okej. On jednego z dwóch chciał, czyli nie muszę na tego białego polować. Dobra, nie, no to git. Ile mam golda? 337. Nie, no zabrakło mi trochę na ten. Byś mnie pierdolony nie zaatakował, jak niosłem ten złom, to już bym miał. 350. Nie mam coś do sprzedania? Co mogę sprzedać? Grzyby? Butelki? O, za 4 to sobie kupię, ty. No znowu po złom muszę iść i złom sprzedać, nie? Co to taka mgła się robi? O co tutaj chodzi? Kurwa, chamie Pohandlujmy. Dobra, 500, 593 mam. Znaczy ja w razie czego będę mógł od kogoś kupić amunicję? Nawet nie wiem. Pohandlujmy. Dawaj łom. Dobra, kupiłem łom. Wrzuć tu. I co? I teraz mogę łomem na przykład do takiego czołgu tutaj wbić? Otwórz. Ropa. Pasek klinowy do traktora. Amunicja do karabinu. Pogers. 4. Piwko. Nice. Nice, nice, nice. Tam następny dzik jest. Ty, biorę go. Czy to jest hit marker głowy? Czy ja mogę jednym strzałem zabić? O, na minie się Przez minę przebiegło łania. I żyje? Mięso! Na kawałki rozdupiło sarnę. Ty zobacz, ile tutaj mięsa jest. Pogers. No, na minę się zwierzęta władowały i to jeszcze wysprzątamy. Sprzedamy ten złom i będzie trochę kaski. Tyle ile mogę, to wezmę. Ciekawe czy... Aha, o, więcej się nie zmieści, pozdro. Ile ja tutaj zmieściłem? 10 tylko? No tak, no bo tego mięsa mam. Ale pewnie podejrzewam, że takie mięso bardziej się będzie opłacać. Bardziej się będzie opłacać pewnie. Rosołek se zjem. Gotować je i jakieś dania sprzedawać na przykład. Ciekawe, co jest takim najlepszym moneymakerem. Czy właśnie gotowanie jakichś dań, czy bardziej tam sprzedawanie skór? Albo no pewnie produkcja jakiejś gorzoły, jak już postawisz tam, nie mówię, jak postawisz własną bimbrownię i tak dalej. Tylko z tego, co mam w tej chwili, co będzie najlepszym moneymakerem. Miska dla psa, no ale no nie mogę kupić miski dla psa, bo ten śmieć nie mam wystarczającej reputacji, żeby kupić tą miskę dla psa. Dobra, mało HP mamy. Co jest? No nie, no nie mów, że... Przeładowałem broń. I teraz wsiury nie będą chciały ze mną gadać, bo przeładowałem broń w środku wsi. Co, muszę save'a wczytać, tak? Że progres tracę? Bo oni teraz będą pamiętać to wszystko. Po przespaniu? Nie no, jak po przespaniu oni ten, jak oni po przespaniu nadal będą przede mną uciekać, to chyba grę. <laughs> Bez kitu. No, śpi 12 godzin, whatever, niech będzie. Kazimierz śni o boksach dla zwierząt. Próbuję wprowadzić do jednego z nich krowę. Krowa nie pozwala się wepchnąć ani wciągnąć do środka. Patrzy jednak na drzwiczki boksu. Jest na nich napis: wprowadź zwierzę. Kazimierz dotyka napisu, a krowa sama wchodzi do boksu. <gasps> Niesamowite, niesamowite. Boże, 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 Boże. Odkładaj te grzyby, odkładaj to mięso, odkładaj ten słoik, chleb. Na razie na rosołku będziemy operować. Te butelki na razie chowam, bo nie wiem, może bimber będziemy z nim robić, whatever. Zobaczymy. Piesku, no wybacz, bardzo bym chciał cię nakarmić, ale no... O, jajka są. No ale oczywiście niewystarczająco. No, 4 tylko jajka, potrzebuję 6.
No dobrze, zobaczmy. Aha, ludzi jeszcze nie ma. Uff, dobra. Na szczęście mają krótką pamięć od przeglądania TikToka i już zapomnieli o tym, że się przerazili faktem, że przeładowałem Mosina w centrum wsi. Daj pan spokój. Tak, wszystko jest w porządku, gruby? Imponujące poroże. Oczywiście nie przyznałem się, że to nie ja tego pięknego dzika upolowałem. Teściu myśli zatem, że zacny ze mnie myśliwy. Zamarzyło mi mu się trofeum poroże jelenia i pieczeń z dziczyzny do tego. Gdybyś jakąś dobrą duszę jelenia dorodnego mi dostarczyła, to dalej już sam sobie poradzę. Tylko nie może być biały ten jeleń, bo teściu ma białego w herbie rodowym. Jelenia, dobra, czyli jelenia. Ale jeleń to jest chyba z porożem musi być, nie? Nie może być taka sarenka, jak my upolowaliśmy poprzednio. Tak mi się wydaje. No w sumie amunicję mam. W sumie to się przejdę. Tam jest jeszcze jeden czołg do otworzenia. Łom mam. Może właśnie jakiegoś jelenia zobaczymy. I upolujemy. O, tu jest jeden czołg. Zobaczmy. Pokaż kotku, co masz w środku. Uuu, rura wydechowa. Butelka wódki. Uuu, ty już dwie części do traktora mamy. Gdzie jest ten naciągnik? Pasek klinowy już mamy, rura wydechowa, to jeszcze... Jezus, jeszcze cztery rzeczy. Uff. Ciekawe, czy wszystkie rzeczy są w czołgach. Mogę temu chłopu naklepać? Tylko pytanie, czy ja odzyskam moją tą. Aż se ten wódę se wypiję, żeby być w pełni sił. Spróbujmy. O! Kurwa, nie da się blokować, ty. Uff, kurwa, pasuje. Dobra, dostał. Okradnij, dawaj pieniądze, wszystko ci zabieram. Łom miał. Do zera, do zera, jak w GTRP. Zobacz, to niepotrzebnie kupowałem ten łom. Tylko że no w sumie te narzędzia się niszczą, więc przyda się. Jakaś nagroda może? Uuu, jedzenia dużo dostaliśmy, borówki, cukier. Okej, okej. Fajno, fajno. Się mnie podoba. Bardzo dobrze. No i zemsta na Menelu. Znaczy wolałbym moją stówę odzyskać, no ale już trudno. Trudno się mówi.